Kiedyś słane wyłącznie na kartach pocztowych, które można było postawić na komodzie, by długo przypominały nam o bliskich. Dziś coraz częściej odarte z dawnego romantyzmu pozostały, ale za pośrednictwem SMS-a, e-maila czy portalu społecznościowego. A szkoda, bo życzenia w formie papierowej były przecież częścią każdych ważniejszych uroczystości i świąt.
Złożenie świątecznych życzeń stanowi wyraz pamięci o osobach szczególnie dla nas bliskich. To również przejaw naszego szacunku dla nich, a także idealna okazja do tego, aby odnowić dawne znajomości. Polacy, składając życzenia świąteczne, coraz chętniej korzystają z telefonów komórkowych i poczty elektronicznej. Z każdym rokiem zjawisko to przybiera na sile. Jak zatem składać życzenia? Jaką wybrać formę, skoro tendencje w świątecznym zachowaniu Polaków potwierdzają nawet operatorzy komórkowi, którzy odnotowują setki milionów wysłanych SMS-ów. My namawiamy do takich, które można złożyć za pośrednictwem naszej telewizji.
W związku z nadchodzącymi świętami wielkanocnymi w imieniu komendanta, całej kadry kierowniczej, policjantów i pracowników cywilnych życzymy naszym mieszkańcom zdrowych, spokojnych, a przede wszystkim bezpiecznych świąt Wielkiej Nocy.
Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych Zmartwychwstania Pańskiego chciałem złożyć wszystkim mieszkańcom powiatu nyskiego najserdeczniejsze życzenia. Szczególnie chciałbym złożyć życzenia mieszkańcom mojej ukochanej ziemi otmuchowskiej, byśmy mogli spotykać się z naszymi rodzinami, z naszymi bliskimi, byśmy świętowali ten dzień w radości i szczęściu, patrząc w przyszłość z optymizmem i z nadzieją. Jeszcze raz wszystkim wszystkiego, wszystkiego najlepszego z okazji zbliżających się świąt.
W imieniu pracowników Nyskiego Domu Kultury, jak też w imieniu swoim, życzę wszystkim zdrowych, radosnych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy.
Z okazji Świąt Wielkiej Nocy w imieniu Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Nysie pragnę życzyć Państwu zdrowych, spokojnych i przede wszystkim bezpiecznych świąt Wielkiej Nocy oraz obyście te święta spędzili w rodzinnym gronie, w gronie przyjaciół, aby nikt nie czuł się w te dni samotny.